Dominika Serowska, partnerka Marcina Hakiela, znalazła się w ogniu krytyki po tym, jak jedna z internautek zadała jej złośliwe pytanie. Dlaczego tak bardzo szukasz atencji w show-biznesie? Zapytała. Celebrytka, nie mogąc zignorować zaczepki, zdecydowała się na publiczną odpowiedź. Dnia 12 kwietnia 2025 roku, wkrótce po tym, jak Marcin Hakiel zakończył swoje małżeństwo z Katarzyną Cichopek, rozpoczął nowy rozdział w swoim życiu. Zdecydował się na publiczne pokazywanie się u boku Dominiki Serowskiej, co szybko przyciągnęło uwagę mediów. W grudniu ubiegłego roku para powitała na świecie syna, którym jest Romeo Jeremi. Dominika, będąca aktywną użytkowniczką mediów społecznościowych, chętnie dzieli się swoim życiem z fanami. Na jej profilu na Instagramie można znaleźć zdjęcia oraz relacje z codziennych wydarzeń, a liczba jej obserwatorów zbliża się już do 50 tysięcy. Nie da się jednak zaprzeczyć, że Dominika zyskała status celebrytki, co dodatkowo potwierdza jej obecność na branżowych eventach, gdzie regularnie pozuje przed obiektywami fotoreporterów. Dnia 11 kwietnia zorganizowała sesję pytań i odpowiedzi na Instagramie, gdzie dzieliła się z fanami swoimi przemyśleniami. Niestety, nie zabrakło też negatywnych komentarzy ze strony niektórych użytkowników sieci. Na te złośliwe uwagi Dominika szybko zareagowała, stwierdzając, dalej zrobili się nieco ostrzej, co wskazuje na to, że nie zamierza pozostawiać takich zaczepków bez odpowiedzi. W swoim poście Dominika dodała, że musi radzić sobie z krytyką na różne sposoby, a także humorystycznie stwierdziła, że czasami w obliczu hejtu lepiej jest występować do kotleta. Jej odpowiedź stała się hitem sieci, a wielu obserwatorów doceniło jej bezpośredniość oraz sposób, w jaki odnosi się do trudnych sytuacji. Wszystko wskazuje na to, że Dominika Serowska, mimo kąśliwych uwag ze strony niektórych osób, jest zdeterminowana, aby żyć pełnią życia i nie dać się zniechęcić negatywnym komentarzom. Świadomość bycia na świeczniku nie przeszkadza jej w angażowaniu się w pokazanie swojego prawdziwego ja, co z pewnością przyciąga coraz większą rzeszę fanów, którzy wspierają ją w tej medialnej wędrówce.